Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale, a w nim będzie podsumowanie mojego pierwszego FUT Champions FIFA 21, które zagrałem. Skończyłem z oficjalnym bilansem 17-11, czyli 17 wygranych, 11 porażek. Jednak no dwie porażki to były kompletne wylewy FIFA w takim sensie, że nie wytrzymały w ogóle serwery i wyrzuciło mnie z meczu i zaliczyło mi oczywiście porażkę. Dwóch meczy już nie dogrywałem, bo już nie było po prostu sensu. Sami zobaczycie, co się działo podczas tego odcinka. Nie chcę wam nic skracać. Jeśli dobrze się bawiliście oglądając mój odcinek, proszę zostawcie suba, lajka, komentarz, możecie udostępnić. A teraz już was zabieram ze sobą już do FIFA. No dobra, właśnie wyszukujemy, przeciwnik przed chwilą wyszedł, ale już mamy następnego. Mam nadzieję, że ten mecz uda się wygrać, już będziemy w tym goldzie trójce i będziemy walczyć o spokojnie golda dwójkę. Może jak się uda, to jeszcze golda jedynkę zdążymy uciągnąć, a wtedy już zobaczymy, co będzie. No skład przeciwnika uważam, że mocny, bardzo szybki przód, także zobaczymy, co tutaj się wydarzy.
Dzień dobry Państwu. Cieszymy się, że wybrali Państwo. Mnie siedzi Jacek Laskowski.
Dobra, to jedziemy.
Dziś przed nami kolejne bardzo ciekawe starcie w lidze weekendowej Mistrzostw FIFA Ultimate Team.
Przez chwilę myślałem, że już jest up. Może tak zwlekał z zaakceptowaniem tego meczu. Także stoimy nisko w obronie.
Lucas Moura ma piłkę. No, dobrze przeczytał to.
Mamy przyjęcie. Oj, od razu strata, głupia strata.
Ten strzał może im dać prowadzenie.
No i niestety bramka. Tracimy bramkę.
Proszę i mamy bramkę.
Po głupiej stracie, naprawdę głupiej stracie.
Taktyka z wysokim pressingiem się opłaciła. Wymagało to sporo pracy, wielkiej dyscypliny, ale jest efekt.
Daj, FC Goldmany.
Najpierw w postaci zdobytej piłki, a potem groźnej akcji i bramki.
Trzeba się wziąć do roboty.
Zobaczmy raz jeszcze, to rzeczywiście jest na co popatrzeć.
Tak jak już możecie zobaczyć na poprzednich filmach, no Timo Werner to jest zmora mojego FUT Champions.
Ładne wykończenie, ale przede wszystkim powinniśmy docenić to, jak usiedli na rywala. Ma trochę miejsca i strzał.
Co tu się dzieje?
Gola więc jednak.
Kolejna głupia bramka.
Wysoki pressing się opłacił.
O Boże.
Taki rozwój wypadków wisiał w powietrzu. Wykonali kawał solidnej roboty.
Nie wiem, co to jest w ogóle za podanie.
Walczyli o każdy metr boiska, zmusili rywali do błędu i wykorzystali zdobytą przewagę. Brawo! No i mamy 2-0, ale jak to mówią, piłka wciąż w grze.
Oj, karny, panie sędzio. Dokładnie tak.
No i proszę, rzut karny, arbiter dyktuje jedenastkę. Szansa na zmniejszenie strat o połowę. Żółta kartka za to zagranie i oczywiście rzut karny. Zasłużona to Jest gol z tego karnego.
Dobrze, wykorzystane. No, walczymy dalej.
2-1 to nie jest...
No nie myślę z przodu. Dobra, na szczęście odbieramy.
Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali.
A, może nie było spalonego?
Ależ okazja! Czy ją wykorzysta?
Nie, mogłem to kończyć. Jesteśmy w grze.
Kartki.
Pogba schodzi. O proszę.
Będzie zmiana zawodnika. Van de Beek i pudło!
Ten Van den Beek.
To była 100-procentowa sytuacja.
To powinno być bramka. To powinno...
Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę.
Za chwilę może być dogodna okazja. No, dobrze przeczytał to obrońca. Dobry pressing, odebrał piłkę. Dogrywa piłkę.
Tak jest i mamy 2-2.
Bramka! Udało się, brawo!
Dobrze, wysoki pressing dał radę.
Taktyka zdała egzamin, a wysiłek...
Będzie musiał za chwilę zostać zmieniony.
Foxes coraz bliżej bramki rywali.
Niestety. Już ma tak mało energii, że kondycji w sensie.
Zespół Foxes notuje stratę. Dobre zagranie, ponownie celne podanie.
Dobrze, Bakambu.
Dobrze, ucieka obrońcom. No, groźnie, pachnie bramką.
Wchodzi Bakambu i robi robotę. To jest właśnie to.
Tak, tak!
Bakambu. Czy przeciwnik wychodzi? Czyżby? Nie. To chyba chwilowe zdenerwowanie.
Gol! Ależ historia, proszę państwa!
A my jedziemy dalej po swoje.
Ależ comeback! No, ważny moment w tym spotkaniu, jaka ekscytacja.
O, czyżby V? O, druga żółta karta i jest czerwona.
Ryzykownie, musi uważać, ma już żółtą kartkę.
Jest dużo ułatwienia dla nas, ale musimy pamiętać o tym, że wynik jest taki, jaki jest i trzeba to dociągnąć do końca.
Druga żółta, w konsekwencji czerwona kartka, zupełnie sobie nie poradził z presją. Nie dogra tego meczu do końca. W niewesołej sytuacji stawia swój zespół. Świetna akcja w obronie. Dobrze teraz odczytał intencje, przejął piłkę.
O, jest karny. Drugi karny.
Arbiter dyktuje rzut karny. To może być punkt zwrotny w tym meczu.
Już przeciwnik wziął przerwę.
Aj, nieładnie. Będzie rzut karny i sędzia wyciąga dodatkowo żółty kartonik. Słusznie, takie zagrania trzeba tępić. Zgadzam. I mamy gola z rzutu karnego.
Oj, piękna brameczka od Gabriela Jesusa. Zamykamy ten mecz. 4-2, dwie bramki przewagi już w 82 minucie. Już raczej nie do odrobienia przez przeciwnika. I mamy golda 3. Czyżby rage quit od przeciwnika? O, utracono połączenie z przeciwnikiem, czyli standardowo. Jedziemy. Kolejny mecz, szukamy przeciwnika. Wiedział, że nadchodzi lokomotywa. Nazywa się FC Gulmany. Dobra, teraz poważnie, mam kolejnego przeciwnika. O, taki skład niepozorny bym powiedział. Sergio Ramos i Klosterman. To będzie kurde największa zmora. Się przez to przebić to będzie ciężko.
Witamy Państwa i zapraszamy na niezwykłych mistrzów FIFA Ultimate Team.
Ale bez głupiej straty już od początku.
Jacku, czy będzie prowadzenie?
Nie, Iñaki Williams.
Tak, bramka!
Ale mnie rozklepał, nie spodziewałem się.
Ależ teraz się stworzył fantastyczne uderzenie.
Szczerze myślałem, że on tym Adamem Traore będzie strzelał, a tu...
Musimy to jeszcze raz zobaczyć w powtórce.
Ojej.
Oddaje strzał. Dobrze zablokował. To może być wyrównanie?
I mamy 1-1.
Gol!
Dobrze.
Ależ emocje w tym spotkaniu.
Opłaca się walczyć do samego końca.
Ledwo się rozpoczęło.
O piłkę. Pięknie.
Sergio Ramos przejmuje piłkę.
Niestety za wolno się obrócił. No co tu przeciwnik robi?
Oj, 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 trafił niestety do własnej...
No dobra. Przeciwnik się chyba zdenerwował.
Nie wiem, to taka nagroda? Bo nie wiem tu o co chodzi. Chyba że mama mu zabroniła grać. <laughs> Może coś tak być. Dobra, tu szukamy kolejnego przeciwnika. No to co mam tu zwlekać? Jedziemy dalej. Po kolejne zwycięstwo i do awans. Do Golda dwójki. O, Alan. Jestem ciekaw, jak on gra. Thiago Silva, Fernandinho. Miałem Fernandinho na samym początku, ale no Rudiger i Tomori to jednak to jest co innego. Inna liga.
Murawa gotowa do gry.
Szybsi zawodnicy.
Miejmy nadzieję, że podobnie i zawodnicy.
Wyżsi przede wszystkim.
Z decyzji sędziego kibiców według nich był karny.
Henderson, no czemu nie odebrać tej piłki?
Rodrigo Moreno. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Gabriel Jesus. Świetne podanie za plecy rywali. Centra na niepilnowanego kolegę.
I mamy 1-0.
Jest bramka, proszę państwa.
Pięknie. Co, już będzie wychodził znowu? Jezu, ci ludzie w ten poniedziałek, jak już jest koniec FUT Champions, to w ogóle są zniecierpliwiani. Dostają jedną bramkę i od razu wychodzą. No to tak jakby darmowe wygrane w ogóle. Nie wiem, może mi się jeszcze uda gold jedynkę zdobyć. To już by w ogóle był cud. Dobra, szukamy kolejnego przeciwnika. No, o, znalazło już. Dobra. Super. To gramy kolejny mecz, dawajcie. FC Gulmany walczą teraz o Golda dwójkę. I skład przeciwko. Mahrez, Thiago Alcantara, Dembele, Aguero. Wypożyczony Ramos. O proszę. No skład dosyć solidny. Nie powiem, że nie.
Dzień dobry, piękna pogoda, gorąca atmosfera na stadionie.
Dobra, to jedziemy z tematem.
Można się nadziwić, oglądając jego wyczyny.
Oddają piłkę rywalom.
Tak jest piękne wyjście.
Za linię obrony bardzo sprytnie.
Mam nadzieję, że Pepe nie był na spalonym.
Jest szansa!
I mamy 1-0.
Piłka w siatce, a więc jest pierwszy gol.
Pięknie akurat wyszedł Pepe i Gabriel Jesus.
Szybko, doskonale weszli w mecz.
Akurat dobrze, że tak szybko podałem, a nie przytrzymałem trochę tą piłkę.
Zobaczymy, czy pójdą teraz za ciosem.
I mamy już 1-0 w grze o awans do Golda dwójki oczywiście.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu?
Jeszcze.
Zobaczymy. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim.
Dobra, pięknie go zatrzymuje Pereira.
Karny.
A nie, to jest karny!
Arbiter wskazuje na 11 metr i jest szansa na wyrównanie, ależ to się zmienia.
Jest karny! No nie wierzę.
Żółta kartka za to zagranie i oczywiście rzut karny.
Za to jest karny. Na szczęście broni to Hugo Lloris.
Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka
Gospodarze teraz o mało nie oddali prowadzenia. Widać, że kibice siedzą jak na szpilkach.
wybiega na pozycję.
Gabriel Jesus! Piękne wejście Brazylijczyka.
Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
I mamy już 2-0. W 18 minucie oczywiście dużo, dużo szczęścia mam.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Nie powiem, że nie. Najpierw obrona Llorisa.
No i mamy drugą bramkę.
Jeszcze najpierw obrona karnego w ogóle.
Drugi zespół ciągle bez gola.
Bergwijn.
Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja.
I mamy 3-0.
Tak.
Także mamy golda dwójkę. Bardzo szybko wbite, chyba <laughs> najszybciej w życiu chyba wbiłem w ogóle rangę, gdzie wbiłem 3 mecze, gdzie są potrzebne oczywiście 3 mecze. A jak już mamy teraz golda dwójkę, no to co? Po golda jedynkę jedziemy. Dobra, znalazłem nam przeciwnika. Jest to podobny skład dosyć, z którym grałem dwa mecze chyba wcześniej. Chociaż nie, bo na napadzie był Werner. Dobrze mi się wydaje. Dobrze mi się wydaje.
Witamy wszystkich Państwa.
Dobra, jedziemy. Ale ładnie mnie porobił. Już napędza tu Pepe.
Ładnie pomyślane. Może teraz ruszyć skrzydłem.
Pepe.
Ale świetna okazja.
Pepe. I od słupka i mamy gol.
I mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Kolejny mecz, kolejna wygrana.
Ależ piękne wejście w mecz.
Już chyba będzie czwarta z rzędu, jeśli teraz to dociągnę do końca.
Oby tak dalej.
I oczywiście to wygramy.
I mamy otwarcie w tym. Gabriel Jesus.
Gabriel Jesus.
Dobrze, w tempo, będzie szansa. Koniec ataku.
Ej.
Gol, ależ pech! Trafia do własnej bramki.
<laughs> Co to był za wylew? <laughs> Nie, no to jest tylko i wyłącznie szczęście. Tu nie mam nic do dodania, naprawdę.
Widzimy powtórkę tej samobójczej bramki. Pech, który zostanie pewnie jeszcze nie raz obśmiany win.
Co tu się stało w tej grze?
A few moments later.
Bronić?
Rodrigo. Jest szansa.
Nie, Loris?
Pogba.
Kurde, dobra.
I mamy bramkę.
Dużo gra przez tego Pogbę.
Paul Pogba.
Muszę na niego zwrócić uwagę.
Fantastycznie.
Za łatwo ten zwód za czytelny.
Rodrigo.
Ale że on przeszedł przez tego zawodu.
Ma teraz trochę miejsca.
O Jezu, Regulion, co ty zrobiłeś?
Gol! Piękna bramka, dzięki której Son przy piłce.
Boże.
Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Gol! Kapitalna pogoń!
I Pogba na 3-2.
Prowadzą. Czy to się dzieje naprawdę?
Jeszcze mi zatańczył, kurde. No nie wierzę.
Tak.
Wprowadzić mojego czarnego konia Bakambu.
Ależ teraz luka na skrzydle. Thomas. Gabriel Jesus.
Nie było spalonego, panie sędzio?
Próbował odebrać piłkę, ale zrobił to w sposób niedopuszczalny.
Nie było, nie było. Podejdź. Oj, 4-2.
Kolejna bramka i mamy dwubramkową przewagę.
O Jezus Maria. No znowu będzie to tańczył.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo...
Tak.
Głupie podanie.
Sissoko.
Dobra, to już jest po meczu niestety.
Udało się, czy będzie gol?
5-2.
Jest!
Ja pierdzielę, no.
Tak jest, gol! Świetnie, naprawdę, kapitalnie to zrobili.
Znowu będzie to tańczył, kurwa, no co za gościu.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną.
Jestem bezradny w ogóle.
Ładnie przechwycił piłkę.
Henderson. Wspaniałe podanie, ale mamy bramkę!
Bakambu.
Mówi się, że mecze wygrywa ten, kto popełni mniej błędów.
Jest 5-3. Walczymy dalej.
Broni Loris, ale piłka w grze.
Nie. Ostatnia akcja.
Koniec meczu, proszę Państwa.
Niestety.
Zespół ładnie pomyślane.
Kurde, prowadziłem to 2-0, a przegrałem 5-3. Kurde, 5 bramek stracić. W tak ważnym meczu. No dobra, tak naprawdę gramy ostatni mecz, no bo jeżeli zostały mi 3 mecze teraz. No jeśli przegram ten mecz, no to już tak naprawdę nie ma sensu grać dalej. Dobra, znalazłem nam przeciwnika, także jedziemy dalej. Tak naprawdę, no gramy o to, czy gramy dalej, czy jesteśmy w grze, czy nie. No to się okaże już zaraz. Także zachęcam was do oglądania.
Witamy Państwa i zapraszamy na niezwykle ciekawie zapowiadający się piłkarski.
Dobra. To już jedziemy do meczu. Przeciwnika pod nogami.
No, jak na razie niepowstrzymany. Czy będą prowadzili?
On się obrócił.
Dembele!
O, skubany.
Mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Ale to jest to, co mówię. Przejmuje piłkę, ale dalej ją ma pod nogami.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole.
Czy jak to Paris mówi, futbolówkę.
Czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
Alan ma teraz piłkę. Ben Yedder ma dobrą okazję do strzału.
2-0 w 15 minucie. Niestety.
Kolejny do kolekcji. Przesuwa się w stronę bramki.
Pięknie to Mori odbiera.
Skutecznie zaatakował. No już blisko pole karne. Świetnie przedarł się przez obronę. Nie dali się zdeprymować rywalom i strzelili bramkę kontaktową.
I Gabriel Jesus. Mamy 2-1.
Dobrze się rozwija ten kontratak. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku.
Broni to. Nie.
Udany pressing, mają piłkę.
Nie miał do niego podać.
Bramka!
Nie do niego miał podać. No przecież co to jest?
Dobra okazja do oddania strzału.
Dobra.
Gol!
Po FUT Champions już gold 2 zostaje.
Ależ czysto trafił przecież z woleja.
Dzięki, że obejrzałeś mój materiał do samego końca. A teraz, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to zachęcam Cię do zostawienia suba, lajka, komentarza oraz udostępnienia filmu. A teraz zapraszam Cię od razu w czwartek lub w piątek będzie materiał z otwierania nagród z Division Rivals oraz FUT Champions. Także zachęcam Cię do zostawienia suba, żeby być na bieżąco oraz dzwonka. Także widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.